AngularPlay zaprasza was na odcinek, subskrybuje go każdy z nas.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem z Angularem, a Angular jest ze mną. I dzisiaj wybieramy się do...
Netheru.
Do piekła.
Netheru. Nether to jest, powiedziałem Nether.
No dobrze, Nether, wiem, dobra.
No właśnie, Roxmb jesteś, tak. Yy, jak widzicie, u mnie trochę jest, troszkę shaderów jest, ale już je zmieniam, bo chciałem wam tylko pokazać. A, pokażę tylko wodę, chodź szybko, tylko wodę pokażę, no.
No dobrze, pokażę. To czekaj, ja też pokażę.
No ale tylko... Ale nie, ja lepiej pokażę niż ty, bo... O!
Pokażemy razem.
Świeci słońce, świeci okno. Moja woda wygląda...
Tak, ja mam nieco spadek F P S-ów, ponieważ renderuję film i przetwarzam.
Fuck, czekaj, bo... Mo... No, ja, ja...
Więc bieta.
O, moja faluje woda. Jakoś tako...
No, moja też. Woda jest piękna tutaj w tym Minecrafcie teraz.
O, pszu, pszu, pszu.
Zresztą widzieliście w poprzednim odcinku i myślę, że nie ma tutaj co o czym mówić więcej.
No, dokładnie. Widzieliście w poprzednim odcinku, dokładnie.
Przynajmniej u mnie.
<laughs>
Dobra, ciskamy do piekła ludziska.
Dobra, y, idziemy do Netheru. Tylko wyłączę te shadery, bo po co one?
Ja już wyłączyłem.
Okej.
Tak, mamy asortyment, przynajmniej ja mam full kilofów, aby pokopać trochę kwarcu czy czego tam, nie wiem.
Okay. Wziąłem parę kilofów yy, i możemy lecieć.
No. I mam dirta. Dużo dirta.
Uuu.
Nie, jeszcze by się dirta trochę przydało, wiesz?
Szalejesz. O, dwa creepery strażniki.
Mm.
Chodź.
Wiecie co? No, myślę, że trek nie będzie zły, jeżeli wezmę z trzysta taki cobblestone'a. Trek to spoko koleś i wiecie.
No. No. <gasps> Kogo wybuchł?
Dobra, wbijamy Angular, chodź!
A, dobra. Tu, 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 tu.
A, goń na creeper, goń na creeper! A!
Mm. Trudno się mówi. O, dobra.
Jest! Jestem.
Dobra, dobra. Jak coś, sorry za, u mnie za krzyki, ale to niestety głupia rodzina.
Mm, słuchajcie, jesteśmy pierwszymi osobami chyba, które są w piekle. Wiem, że Angular był dziesięć minut temu chyba.
No.
No, ale wiecie co?
Ale to byłem przez dwie sekundy.
Dziwny.
Wszedłem i wyszedłem. No.
Dziwny troszkę ten, ten spawn. Co nie?
O, ale różowo na shaderach, fuck. Dobra, mniejsza.
No, ja nawet nie włączam.
Um.
Wiecie co? Ej, Angular, ja idę po glowstone'a.
Glowstone'a? <gasps> Tak, ale spal się, proszę cię, spal się, no weź się trochę.
No? Nie, nie spalę się.
A w ogóle tu jest ten... O, już ktoś wykopał, fucking shit.
I fuck, co jest jakiś bug, lol. Jak mi się, paliłem się przez chwilę, czaisz? I wpadłem do lawy.
A, a u mnie słychać dziecko, a u ciebie nie. Ty nie masz dzieci.
U, u mnie nie słychać, <laughs> ja nie mam dzieci.
Znaczy ja też nie, ale... <laughs> Ja też nie, ale w domu. E, nie jesteśmy jednak pierwsi, bo tu już tunele wykopali.
Zresztą jest krzema?
O, ale mi...
No, to i tak będzie wiedział, że jest. Dobra.
Ale mi ten...
Nawet nie ma co pisać. Co ci ten?
Ale mi szybko kopię Kajrow, patrz na to, chodź tu. Patrzcie, patrz.
Ale ja, ja wykopię ten, no pokaż. Wow. Ej, ty weź tu nie rozkopuj tego.
Wow! O wiem, patrz.
Co?
A, <laughs> <laughs>
<laughs> Kop do, do lawy kop, tak. No ja niestety musi, muszę się męczyć żelaznym.
To jest wy wydajność trzy. O, czekaj, a szybciej się, a czy więcej miecze, mieczem wypada? Czy, nie, niby.
Co?
A, fuck.
Ta.
Mieczem glowstone.
Co ty mówisz? Nie, czekaj, na ile?
No tak, bo tak zrobili.
trzydzieści dwa, i nie podkop mnie, Angular, ej, uważaj.
Aha, zapomniałem, sorry.
trzydzieści dwa i trzydzieści sześć, a kilofem? No, może ty? Skąd ty to, to wiesz?
Nie może, bo to, to, już, to już dawno było przecież.
Ta. Że mieczem wypada więcej z glowstone?
No. Tylko ja o tym zapomniałem, zawsze kilofem kopałem. Zapytaj się nawet widzów, mogą ci napisać w komentarzach.
No dobrze, napiszcie mi w komentarzach, czy z tego miecza wylatuje więcej glowstone'a niż z kilofa.
Niż z miecza.
Bo ja to, ja to jakoś tak traktuję, nie wiem, jakoś dziwnie to.
Ja tra... Ja, ja glowstone'a straciłem prawie całego, co wykopałem przed chwilą. Ej, no, ale nether jest fine.
No. O, świetny jest. Ej, tam jest, zobacz, co tam jest, tam jest ten kwarc cały.
No, tam nawet nie widziałem. No właśnie wiem, ale na co on jest?
Na te czujniki światła, wiesz?
To ja nie wiem.
No.
To ja się spróbuję jakoś tam dokopać, tylko nie wiem jak.
Ja właśnie idę. A ty chyba znalazłeś inny
Co inny?
kwarc. Czy, czy to się nazywa kwarc, nie?
Nie, nie, yy, po prostu ja chcę się na drugą stronę całkowicie przekopać.
Okej. Wiecie co? Fajnie by się przydało znaleźć fajną tą twierdzę. I tamtego.
No, twierdzę... Blaze, czy tam coś tam.
Mm, pierwszy raz to kopię i jest tego exp, wow.
Z czego jest? O, ile?
Tego kwarcu.
Ile dostałeś? Fuck!
Dużo, dużo, więc co? Na pewno więcej niż z węgla.
No lawa. Węgla, czyli ile? Podaj mi dokładne proporcje.
To mi dodaje na, na siódmym levelu, dodaje mi gdzieś tak z cztery T. No wiesz, do tego paseczka.
Dobra, to długo, długo, aha.
Czyli trzy takie i mam cały level.
Ile ja tego mam tu? Wow. Wow.
Czemu się palę? Ej, czemu się palę? Fuck! Co jest?
Ej, cofka jakaś jest. Nie, la...
Masz tutaj wiaderko z lawą? Z wodą?
Nie, <laughs> nie mam. Fucking shit.
Fuck!
No nie gin.
Dobra.
No nie, no co żeś narobił.
Paliłem się, ale odszedłem od lawy.
No i co?
Ale...
Roxmb born, burn to death.
<laughs> Czekaj, muszę tam się dostać.
Ale lagi są.
No tak, ale itemy zostały. Nie ma lagów.
Ty, ja nie wiem, czy, czy to ja mam, to ja mam lagi.
Kłamiesz.
Ej, w ogóle, Jezu, to wygląda jak jakiś, nie wiem, ten kwarc. No już trzeci level mam.
No.
Ile tego tu jest? Boże święty. Ej, pigmeny, ostatnio mnie pigmeny zaatakowały, miałem je na hita, ty.
Czekaj, gdzie jest portal? Tu jest portal.
Wcześniej. Ej, no jakie cofki.
No nie gadaj, słuchaj, masz troszkę tego? Daj troszkę, no.
Nie, nie mam, nie mam, nie, nie.
Um, tego, netherracka. O, mam, dobra.
No to musisz do mnie przyjść.
Teraz tak, gdzie ja się tam zjarałem, no? Nie, mam, mam, mam już. Ale dupa, tu się lawa rozlała mi.
O, fuck.
Tak znikąd.
Nie gadaj, że wszy- wszystko straciłeś.
Nie, nie, nie. Ja się wkopałem tam chyba. Chyba że tam się też wlała.
A ja tu jest...
Ja tu jestem, ty, tyle tego kwarca jest.
Nie, już wszystko mam, ale... Ale fart, czekaj.
A ja tu tyle kwarca tego jest, mówię ci.
No, mam wszystkie itemy.
Kwarc.
Pięknie.
Dużo kwarca jest!
Ty, ty. Chyba wszystko, tak mi się wydaje.
Trochę ma...
Ti, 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 ti.
Najważniejsze przynajmniej, żebyś miał.
I co? Tyle, tyle naekspiłem.
No ja, ja ósmy level już mam.
Miecz? Mam miecz, mam.
No, a Kailow miałeś jakiś?
Nice.
Nie, ty żelazny miałeś.
Nice, nice, nice.
No, mówię ci, nice.
Tak, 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 tak. O, nawet mam miecz. Nie miecz, tylko ten łuk.
Dlaczego ten net mi tak przerywa? Wszystko przez ciebie.
<laughs>
Nie, ja nie wytrzymię z tym netem długo. Musisz mi oddać swój... Ej, kto mi z- widzów zasponsoruje neta?
Czekaj, czekaj.
Takiego najlepiej jeden giga, jeden gigabajt szybkości.
Ty, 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 ty. <laughs> No już, tak.
No, to, a, to by było. A. dziesięć giga filmu, jedna sekunda i...
jeden gigabajt na sekundę.
Człowiek.
Kurde. Kiedy mi się ten film skończy przetwarzać, no?
Ale po co ci to?
O, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nieźle.
Oho.
To, pięknie.
Ej, gdzie, gdzie?
Skończyło.
No chyba ty.
Szukamy twierdzy Angular, co tam jest?
No ja nie wiem, ja tu kwarc znalazłem.
Brawo.
Może tepnij się do mnie, taki na przykład będzie przykład.
No dobrze, no to się tepnę do ciebie. Angular Play.
Tylko uważaj, czekaj, żeby tu lawa cię nie... Dobra, już.
Kurde.
Eee, dam taki przykład, na przykład T P A AngularPlay, T P Accept.
Dobra. No na przykład.
Jezu, mam chyba z półtora sekundy opóźnienia. Takie lagi. Gram na lagach sobie, gram na lagach.
Uuu, kwarc.
O, mój. A ja cię nie widzę. Nie widzę cię.
Ja to też jest lawa.
Nie, no właśnie uważaj na nią.
Mhm. Mhm. Fajny ten nether, ci powiem. Dużo przestrzeni jest.
Fajny.
I można zrobić fajną tą.
Chyba ja.
A tu w ogóle są pigmeny?
No.
Są.
No, chyba są, bo mnie...
No. Chodź zaatakujmy pigmeny.
No nie, bo mnie będzie potem też gonił, a, a ja mam...
<laughs>
Ja mam w ogóle tyle książek zenchantowanych, sobie taką zbroję później zrobię, że...
No co ty?
Że nawet noc mnie nie powstrzyma.
Nie. Nie. Nie kłam. Kłamiesz i tyle.
Nie kłamię nic, ponieważ iść do tego już.
Dobra. Fajnie byłoby wejść na jakąś otwartą przestrzeń, wiesz, i znaleźć coś fajnego.
O. Ile masz tego kwarca? Ja mam prawie tak.
O, kolejny kwarc. Um, szesnaście sztuk.
Ile masz kwarca? Tam jest.
Bo ty masz Fortuna.
Ale...
Masz fortunę.
Nie mam, mam... Przecież sam mnie enchantowałeś tylko na efektywność trzy. Oczywiście moją książką i moim kilofem. Tak żeby nie było, że on mi jakieś daje kilofy, nie?
Aha.
Bo to jest jednak drogie.
Jasne. Angular do mnie przyszedł i zaenchantuj mi proszę cię, Rox, no to mu zaenchantowałem.
Ale moją książką!
No. Swoją książką, swoim tym. Jasne, <laughs> jasne.
No tak.
Moje, moje, spadaj!
No nie!
No zobaczcie, nie? No co, kurde.
Dam ci, ja ci i tak to dam, bo ja nie umiem tak nic robić z tego.
Swoją drogą to nie wiem, czy mi się przyda też.
Przydać się, powiedziałem. Powiedziałem coś?
Teraz możecie napisać w komentarzach, do czego jeszcze się przydaje kwarc lub prócz ten bloków i tego, czujnika światła.
Tak jesteś żółty. Jesteś żółtak.
To. O właśnie, jestem złoty.
Żółciak.
No, złoty jestem.
Żółty! Jedziemy na wycieczkę.
Dobrze, że miałem tą zbroję. Ja się zjara do końca tam.
W ogóle to nie widać, żebyś miał zenchantowaną.
No, ale to daje exp. Ale co?
No, nie widać było, że...
Bo nie jest zenchantowana.
Właśnie tutaj exp. No to... No tak, to na, pe na pewno ci dużo pomogło.
No.
<laughs> To taka drewniana bardziej jest zbroja.
A co takiego? No tak.
Hm. Je...
W sumie złota mam dużo, to niepotrzebne mi jest.
No, to jak masz dużo, to możesz mi dać, dać złoto.
Tak? A po co ci?
Na koks jabłka. <laughs> Wiesz, co dają koks jabłka, nie?
Oj tam, oj tam. No wiem.
Ty wiesz. Dobra, no wiesz, ale to wiesz.
<laughs> Bo ja tu nic ciekawego nie ma.
No, bo masz po prostu pecha.
O, tutaj, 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 tutaj.
Tutaj, hopie, tutaj.
Uuu, no muszę przyznać, że Nether mamy bardzo ładny.
E, pokaż.
I czajcie tu taką wieżę dać na środku.
Tam mi się nie załadowało. Bierz go, bierz go.
Co?
Ruchaj, ruchaj. Ty chomie,
Ej, goni mnie. Ty! Goni mnie! Atakuj go!
Jaki de... Ej, no i teraz jak to wyjdziemy niby? Ja tam spawna rozkopałem całego.
Co?
Nie mamy jak spawn się... Nie, pop...
Czekaj, musi mi się życie naładować.
Popsułeś.
Ja to naprawię. Ej, tutaj mogą być te świniaki.
Ja to kurde naprawię. Ej no, o, idź!
Nie ma, nie ma, nie ma. Śmierć krzemy plus jeden scream równa się diaks.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Dokładnie dzisiaj jest polowanie na krzemę.
Tak, on zawsze na niego było. To jest taki nobek, powiem wam.
Ale dzisiaj jest, wiecie, takie, takie polowanie naprawdę...
E,
Ale tego tu jest.
e, powiem wam... Nie, nie, nie.
Ej, idzie, idzie, idzie. Uważaj, uważaj.
A, chciałbyś.
Dobra, pięknie.
Po, po, po prostu... Sorry, że go wyzywam, ale...
<laughs> Po, po prostu.
<laughs> Ale... E, no po prostu on się zachowuje nie, nieładnie.
No troszkę wkurza po prostu, no.
E, tak, i po prostu chyba go nikt tu nie lubi oprócz Lordsa i może jakieś tam osoby jeszcze. E, no i nie wiem. Właśnie, ciągle się loguje, w ogóle bana powinien mieć na Forever Alone na, na dwie sekundy.
Dobra, pięknie.
Prawda? Właśnie, właśnie. Dobrze, Multi, gadałeś ze S K K F-em, no.
No, pewnie.
Multi gadał ze S K K F-em na temat jego logania.
Multigadał ze S K K F-em?
To nie jest dziwne, no dobra, no. Bo jest taka sprawa, że Krzema się wylogowuje, jak ten, jak jest walka czy coś takiego.
No ale na temat tego, no. Tak, e, walka i... Ogólnie po pierwsze wkurza.
Angular, nie bij mnie teraz, nie bij.
Ja się w ogóle nie biję. Ogólnie wkurza.
No ty.
Chodzi o to, że on tymi śnieżkami wkurza, no ale co, no śnieżki może sobie rzucać tymi śnieżkami, nikt mu tego nie zabroni, ale chodzi o to, że na przykład dajmy na to, ja do niego biegnę, już go... Nie!
Co jest? Co mnie bije? O fuck, mnie dwóch goni, ty!
Idę ci na pomoc. A! Padłem.
Dawaj, dawaj, dawaj. A, a go zdjąłem.
O, na hita kogoś. Ej, czekaj, bo mi coś laguje.
Jeszcze, jeszcze tu jest. Ej, to mnie nie bije już.
Dawaj.
Chyba już, ej, chyba mi przeszło im, no kurde.
No teraz to wiesz.
<laughs> No teraz to znowu.
O. B V O. A oni Boże, otworzyli nether. Tak, ot otworzyli nether!
Angular, szukamy twierdzy.
Wiesz.
Jaki temat na odcinek?
Szukamy twie... Aha, dobra. Temat na odcinek.
To pierwszy znajdzie twierdzę. Moglibyśmy dawać pochodnie, że niby już byśmy zaznaczali, gdzie idziemy.
Chodź. Idziemy ich bić. Chodź.
Bo nie wiem, jak wrócimy.
Bierz mnie. Czekaj, nie bij go. Bierz mnie. Bierz mnie. Dobra, został. Przeszło im.
Co? Co? Co?
Przesz przeszło.
On mnie bije.
Mnie nie bije.
Tak, tak, przeszło. Nie przeszło im.
No ale u mnie przeszło, chyba że mam laga jakiegoś.
No to może mu przejdzie zaraz, czekaj.
Nie, nie mam laga. Dobra. To widocznie ciebie bardziej nie lubią, o tych pierwszy zaatakowałeś.
No chyba.
Czekaj, czemu ja w ogóle... No dobra, nie, nie będę zużywał tego miecza, najwyżej kilofem będę. Wiem, że więcej wypada. O, w ogóle mi nic nie wypada, takie lagi mam.
Hmm. No patrzcie, jaki gnojek, no. No zobaczcie, no.
Nie wytrzymam z tym na to. E, przesłanie tego filmu mi zajmie...
Dobra, nie ma co, zabiję go.
O! Przesłanie tego filmu mi pewnie zajmie około dziesięć godzin, tak więc... Albo i więcej.
<laughs> Mnie gonią, ty. O shit, tu się ich zbiera.
No to dawaj do mnie.
No czekaj, biję je.
No nie, no co ty.
Dobra. Dobra.
Hi, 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 hi.
Dobra, yeah. Ej, mam pogłos.
E, to sorry, może to u mnie.
Ty, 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 ty. No to, no nie, u kogo innego.
<laughs> Może u ciebie. <laughs>
<laughs> To jest, kurde. Mhm. Kopiemy glowstone se.
Kopiemy go glowstone. <laughs> A rok spada w dół, jak taki noob.
Tam spaliłem się tylko.
I właśnie tak kopiemy glowstone.
Mmm. Pięknie, mam już... U, małe, cały stack glowstone'a tylko.
O! <laughs> Patrz. Wiertło. Dlaczego wykopałeś tak glowstone?
Ty, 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 ty.
Kurde.
Ale tego levela tu idzie na tym, no nie wierzę.
Żeś za... za...
Można całe poziomy wyekspić.
Nie, nie.
O, tu jeszcze jest glowstone mój.
Moment, tylko coś zobaczę, okej, szesnaście.
Pięknie.
Um, ja będę na moim odcinku za chwilę kończył, ponieważ to już szesnasta minuta. Um, I ogólnie chyba...
Wiecie co? Ja niedługo też, tylko fajnie byłoby znaleźć tą twierdzę, no.
No tak, no ale raczej tego nie...
Wiecie.
Ale mi się kilof kończy, a nie chcę żelaznymi kopać.
<laughs> Czemu nie?
Ja mam jeszcze w Enderchestie, ja mam w Enderchestie Silk Touch i Silk Touch i ten. I efektywność cztery, ale nie, nie chcę Silk Toucha marnować, bo to jest na, na takie kopanie w Netherze trochę bez sensu. Nie?
No ja nie ma twierdzy, no.
Dobra, to... A! Myślałem, że się podpaliłem. Czekaj, tylko so, so, Soul Sanda parę wykopię. Może na coś się przyda.
Soul Sanda? Gdzie tu masz? A nie, to jest Soul Sand, dobra.
No to... Myślałem, że to... Piasek dusz.
Ja zawsze to mylę z tym.
O, tu minki są, dopiero teraz zauważyłem.
Z Sandstone'em. No dobra.
Ej, tu dopiero zauważyłem, że... Wiem, że to jest piasek dusz, ale dopiero zauważyłem teraz, że są takie minki. I to okrągłe.
No nie mów.
No, tyle gram...
Naprawdę?
Gram prawie chyba dwa lata... Nie, gram dwa lata w Minecrafta i dopiero teraz zauważyłem. No bo jestem dziwny. Dobra, e, powiedz mi tylko, gdzie ty poszedłeś?
Hmm? Ja jestem daleko od ciebie. Na północ.
Którą, pół- którą północ?
Zachodnią.
South, West... Aha. <laughs> Myślałem, że w ten, wschodnią. Albo po, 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 po...
No bo też jest. Haha, dobra, idę do ciebie.
A! Dobra. A!
Co?
Nie! Myszka mi tnie.
Matko boska.
Nie, bo ten...
Ja się tu straszę, czy cię biją pigmeny, czy co?
Nie, bo mnie ten... No bo... Do mnie ten strzela.
Czekajcie.
O! O fucking shit. O, chodź do mnie, chodź.
A, gaz!
No. Bo on myśli, że ko bo on myśli, że jak lata, to kozak jest ty.
Paka by spadł.
A ja mam w ogóle łuk. Normalnie, ledwie ze szkieletami. Ej, ja tu nie mam już miejsca.
To nie masz miejsca? Na dysku nie masz miejsca?
W E Q. W E Q?
A.
Tam na dysku. dwieście giga wolnego do nagrywania. Nie mam miejsca. Proszę cię, ja nie ty.
Szukamy twierdzy. Chyba nie znajdziemy tej twierdzy, wiecie? Ale lepa.
No dobra, to wiecie co? Ja z mojej strony raczej będę kończył. Nie wiem, czy Roxu będzie dalej nagrywał. Um, a więc dzięki.
E, wiesz co? Nie wiem. Chyba, chyba też nie.
Um, nie znaleźliśmy nic.
Taki po prostu wypad do piekła, aby zobaczyć, jak to wszystko tu wygląda.
No, taki. Tam jest ten.
Tak, i całkiem sympatycznie.
E, tak, no nazbieraliśmy trochę tego kwarcu. Ja mam półtora staka i trochę lew, lew, levela, jak ty to mówisz, w, weszło. Ja mam dwadzieścia leveli. No i cóż, jakoś tam się poszło chyba tyle.
No, to teraz trzeba wrócić jakoś, nie? Kurna, jakie wkurzone są te pigmeny na mnie.
Znaczy, no ja nie mam tego. Zobaczę, czy spawn działa, najwyżej zginę. <laughs> Trudno.
Nie, nie działa.
Spawn, pa, pam, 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 pam. Ja tam rozkopałem w ogóle. O, chodź na spawn, yy, będziemy na normalnym świecie.
Dobra, idę, idę, idę.
Czekaj, tylko się za zakończy.
Patrzam, czy jeszcze tu nie ma tego. O nie, tu jest pigment, więc lepiej...
Zakończymy tak.
Lepiej polecę na spawna. Mm, mm, no pięknie. Czyli było bardzo sympatycznie. Angular, gdzie jesteś?
Um, no chodź do mnie, to zobaczysz. Bo ja tu, ja tu na shaderach jeszcze chwilę gram.
Gdzie?
Oho.
<laughs> Ojej, dobra. T P A Angular Play.
Bo ta, bo ta woda jest...
No woda jest ładna, no, no to chyba każdy przyzna.
No... No woda jest po prostu epic.
Aha.
Okej. Dobra, to kończymy. Tu jestem. Jesteś?
Mmm, jakie piękne fale.
A, a no.
Jestem. No.
No dobra. No to dzięki za oglądanie.
Ale mam wszystko takie jasne, nie wiem jak ty, ale...
No ja, ja też.
Wszystko jasne masz?
No czekaj, ale zmniejszę ten.
Ale, ale wiesz co, ja mam jeszcze inne shadery.
O, o woda teraz taka czarna jest. O, nie, multi dwa.
<laughs> Co tu się dzieje w ogóle?
<laughs> yy, dobra.
Dobra, w takim razie żegnamy się.
No, papa.
I to już byłoby na tyle. Tak.
No, y, tam jest hi...
Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
No, a ja tylko coś szybko pokażę.
Angular, pożegnaj się.
No, dzień, do widzenia, ja tylko chcę coś szybko pokazać u mnie.
<laughs>
A, czekaj.
Co jest?
O!
Dobra, pokazuj no.
No już pokazałem, ale u siebie w tym.
Aha, okej.
Eee, na, sing na singlu, okej, to działa jakoś tak, jest ustawione. I jakoś tak wygląda, okej. A więc dzięki i życzymy powodzenia w następnych nagraniach.
Tak. No, dziękujemy. Tak, komu życzysz powodzenia?
Sobie. <laughs>
Aha, no okej, dobra.
Nie, nie, nie mogę.
No to na razie.
Papa.